Istnienie jako człowiek to nie po prostu fakt, ale ciągła podróż. Ta myśl Kierkegaarda rezonuje z każdym, kto o zmierzchu kwestionuje swoje prawdziwe ja. Egzystencja wykracza poza biologiczny przypadek. To droga między tym, kim jesteśmy, a kim możemy się stać. Czy czułeś kiedyś, że coś w twoim życiu wymaga zmiany, ale niewidzialna siła zdaje się cię więzić? Może to stary nawyk, lęk z dzieciństwa lub to uczucie, że życie przemija, podczas gdy my jedynie przetrwamy. A gdybym powiedział, że twoja największa przeszkoda jest również twoją największą ochroną? Brzmi sprzecznie, prawda? Odkryjmy dlaczego. Co pozwala niektórym odważnie stawiać czoła wyzwaniom, podczas gdy inni wycofują się do coraz mniejszych stref komfortu? Dlaczego tak bardzo opieramy się transformacji, nawet gdy stanowi ona portal do bardziej autentycznego życia? Platon ostrzegał, że początek jest najważniejszym elementem każdego dzieła, ponieważ to wtedy kształtuje się charakter. Nasze najgłębsze korzenie są ustanawiane w pierwszych latach życia. Jednak nie jesteśmy tylko rezultatem przeszłości. Jesteśmy również potencjałem, otwartością i skokiem w nieznane. Podsumowując to, co zobaczyliśmy do tej pory, każdy z nas nosi wzorce, które zaczęły się jako rozwiązania dla wyzwań dzieciństwa, ale które mogą przekształcić się w więzienia, które sami utrzymujemy. Każdy dzień oferuje nam wybór między powtarzaniem starych wzorców a wyruszeniem nowymi ścieżkami. Ale do tego musimy zrozumieć, co sprawia, że się opieramy, co powstrzymuje rozkwit tego, kim naprawdę możemy być. Oto pytanie, którego niewielu ma odwagę zadać. Co naprawdę powstrzymuje cię przed zmianą? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Jeśli życie jest, jak mówił Fitzjames Stephen, skokiem w ciemność, być może prawdziwa odwaga polega nie na wycofaniu się w obliczu niepewności, ale na postępowaniu naprzód, pomimo niej. Bycie człowiekiem, jak przypomina Kierkegaard, wykracza daleko poza dziedziczenie istnienia. To bycie nieustannie wzywane do zadania. Misji obecnej w każdym geście, w każdej ciszy, w każdym nierozwiązanym dylemacie. Wyobraź sobie przez chwilę, że każdy opór w twoim życiu ma tajną wiadomość. Co próbowałaby ci powiedzieć? W wizji egzystencjalistycznej egzystencja nie jest gotowym scenariuszem, ale pustą sceną czekającą na nasze świadome działanie. Jesteśmy rzuceni na świat bez instrukcji, ale z misją stania się kimś. Kierkegaard napisał, że największym niebezpieczeństwem nie jest utrata życia, ale utrata siebie. Co oznacza zatracić się?
Oznacza poddanie się automatyzmowi, życie w somnambulizmie, akceptację narzuconych ról bez refleksji, unikanie konfrontacji z własnymi pragnieniami, lękami i sprzecznościami. Kluczowa rzecz do zapamiętania to, misją człowieka nie jest unikanie cierpienia lub szukanie komfortu za wszelką cenę, ale akceptacja niepewności, objęcie dwuznaczności, uznanie, że wzrost boli, ale nie wzrastanie boli jeszcze bardziej. Zbadaj swoją trajektorię. Ile możliwości zostało pozostawionych w tyle ze strachu przed ryzykiem? Filozof Albert Camus powiedział, że odpowiedź nie polega na ucieczce od wyzwania, ale na przyjęciu własnej wolności, wyborze, nawet w obliczu nicości, sensu każdego działania. Teraz dochodzimy do kluczowego punktu. To, czego najbardziej się obawiasz, może być dokładnie tym, czemu musisz stawić czoła. Brzmi przerażająco. Zostań ze mną. Jesteśmy wezwani do bycia autorami znaczenia, jakie nadajemy życiu, nie tylko raz, ale codziennie. W sposobie, w jaki reagujemy na małe niedogodności, w odwadze bycia autentycznymi, w wytrwałości w poszukiwaniu czegoś głębszego niż łatwe odpowiedzi. Zatrzymajmy się na chwilę. Zastanów się. Kiedy ostatnio mocno opierałeś się zmianie, która w głębi duszy wiedziałeś, że jest konieczna? Od wczesnych lat jesteśmy rzucani w ocean oczekiwań, zasad i uczuć. Jeszcze jako dzieci uczymy się nawigować po środowisku za pomocą strategii niewidocznych dla dorosłych oczu. Uśmiech, który rozbraja konflikt, cisza, która unika kary. W ten sposób zaczynamy tkać pierwsze nici naszej osobowości. Istnieje ukryty wzorzec, który łączy twoje obecne trudności z doświadczeniami z przeszłości. Czy potrafisz go zidentyfikować? Współczesna psychologia szuka odpowiedzi w cichych śladach pozostawionych przez dzieciństwo. Bezpieczne przywiązanie, podstawowe zaufanie, doświadczenie opieki – wszystko to kształtuje wewnętrzną architekturę tego, kim jesteśmy. Jednak, jak ostrzegał Carl Jung, nie stajemy się oświeceni, wyobrażając sobie figury światła, ale czyniąc ciemność świadomą. Jak pokazują nam Kierkegaard i Freud, choć z różnych perspektyw, nasza wolność zaczyna się, gdy rozpoznajemy to, co nas więzi. Nasze wzorce osobowości nie są tylko biernymi spadkami, ale kreatywnymi odpowiedziami na nieprzewidywalne środowiska. Nieśmiały na przykład mógł się nauczyć, że cisza była tarczą ochronną. Śmiały być może odkrył, że tylko narzucając swoją obecność można było zdobyć jakąś przestrzeń. Łatwo jest podziwiać tych, którzy wydają się silni i odporni, ale czego nie widać, to cena płacona za utrzymanie tej zbroi. Często pozorna siła jest w rzeczywistości wyrafinowaną formą obrony przed starymi ranami. Pomyśl o tym. A co, jeśli twoje największe zalety były również twoimi największymi ograniczeniami? To jest paradoksalna natura transformacji. Osobowość nie jest przeznaczeniem, ale narracją w ciągłej budowie.
To, co dziś jest objawem, kiedyś było rozwiązaniem. To, co teraz więzi, kiedyś było tymczasową wolnością. Podsumowując to, co zobaczyliśmy do tej pory, nasze opory zaczęły się jako kreatywne formy emocjonalnego przetrwania, strategie, które kiedyś były konieczne, ale które mogą przekształcić się w niewidzialne więzienia. Platon przypomina nam, że początek jest najważniejszą częścią każdego dzieła. Pierwsze lata, pierwsze bóle, pierwsze więzi, wszystko to stanowi surowiec naszych przyszłych wyborów. Ale czy jesteśmy skazani na wieczne powtarzanie historii, które zostały nam dane? Czy istnieje w każdym z nas iskra możliwości czekająca na przebudzenie? Teraz, gdy rozumiemy, jak formuje się opór, zbadajmy, co naprawdę dzieje się, gdy próbujemy się zmienić. Zrozumienie, jak rozwijają się nasze wzorce, jest pierwszym krokiem do ich transformacji. Uznanie, że nie jesteśmy tylko ofiarami, ale także autorami, jest kluczem do przekroczenia odziedziczonych ograniczeń. A gdybym powiedział, że opór wobec zmiany nie jest wadą, ale ochroną głęboko zakorzenioną w naszej psychice? Zrozummy, jak to działa. Wiele zachowań, które dziś nas niepokoją, narodziło się jako pomysłowe rozwiązania dla dawnych dylematów. Dorastaliśmy wśród niedoskonałych dorosłych w rodzinach, które nosiły swoje własne traumy. Nie wybieraliśmy środowiska, w którym przyszliśmy na świat, ale to tam nauczyliśmy się przetrwać. Każde spojrzenie dezaprobaty, każda odmówiona czułość pozostawia ciche ślady, przekształcając się w wewnętrzne zasady, które do dziś odbijają się w naszych codziennych decyzjach. Zanim będziemy kontynuować, obserwuj swój własny oddech przez kilka sekund. Ta chwilowa świadomość jest dokładnie tym, czego potrzebujemy, aby przerwać automatyczne wzorce. William Wordsworth poetycko uchwycił tę dynamikę, mówiąc, że chłopiec jest ojcem mężczyzny. Nasze dorosłe wybory są często przedłużeniami dziecięcych strategii adaptacji. Dorosły, który ucieka od konfrontacji, mógł być dzieckiem, które nauczyło się, że kwestionowanie autorytetu przynosiło bolesne konsekwencje. Ten, który sabotuje się w relacjach, być może został nauczony, że miłość jest synonimem porzucenia. Ta dwoistość między bezpieczeństwem a wzrostem jest tym, co wielcy myśliciele, od Platona do Camusa, nazwali fundamentalnym warunkiem ludzkim. Freud mistrzowsko opisał to zjawisko. Wzorce obrony, mechanizmy stworzone do ochrony integralności psychicznej, które z upływem lat stają się więzieniami utrwalającymi cierpienie, którego miały unikać. Nieśmiałość, która dziś szkodzi życiu zawodowemu, mogła być jedynym możliwym wyjściem w obliczu krytycznych lub nieprzewidywalnych opiekunów. Oto objawienie, które może zmienić Twoją perspektywę. Każdy wzorzec, który chcesz przekształcić, był kiedyś Twoim najlepszym możliwym rozwiązaniem. Czy potrafisz dostrzec mądrość ukrytą w tym, co dziś Cię ogranicza?
Jak przypomina nam Michael Mahoney, prawie każdy przewlekły dysfunkcyjny wzorzec psychologiczny można postrzegać jako kosztowne i bolesne rozwiązanie problemów bólu i znaczenia. Obecny ból jest echem przeszłej potrzeby, wciąż niezrozumianej. Wielkim wyzwaniem jest dostrzeżenie, kiedy te stare rozwiązania przestały być użyteczne, kiedy zaczynają ranić zamiast chronić. Od teorii do praktyki, co możemy zrobić z tą wiedzą o naszej własnej opornej naturze? Zrozumienie pochodzenia naszych wzorców jest początkiem prawdziwej transformacji. Potrzeba odwagi, aby spojrzeć na te źródła bez urazy, akceptując, że robiliśmy wszystko, co mogliśmy, z zasobami, które mieliśmy. Co najbardziej zaskakuje, to to, że droga do zmiany nie polega na odrzuceniu oporu, ale na zrozumieniu go i szanowaniu. Wydaje się to sprzeczne z intuicją, prawda? Dlaczego zmiana wydaje się tak trudna, nawet gdy zmiana jest tym, czego najbardziej pragniemy? Być może już składałeś obietnicę, planowałeś rozpocząć nową rutynę tylko po to, by odkryć miesiące później, że wszystko pozostało takie samo. Freud natknął się na niepokojący paradoks. Wielu ludzi, nawet w obliczu oczywistego cierpienia, wydaje się walczyć, aby zachować swoje własne bóle. Zatrzymajmy się ponownie. Czy potrafisz zidentyfikować jakiś obszar swojego życia, w którym opierasz się zmianie, mimo że wiesz, że byłaby korzystna? Co czujesz, gdy myślisz o porzuceniu tego wzorca? Nazwał to zjawisko oporem, tą wewnętrzną siłą, która sprawia, że chwytamy się tego, co już nam szkodzi. Czasami strach przed nieznanym przewyższa nawet dyskomfort tego, co już jest znane. Wolimy znajomy ból niż niepewną obietnicę nowej drogi. Ale dlaczego? Odpowiedź tkwi w potrzebie zachowania czegoś fundamentalnego, poczucia ciągłości, tożsamości, nawet jeśli jest to bolesna historia. To, co odkrywamy, to to, że opór nie jest wrogiem zmiany, jest strażnikiem naszej stabilności psychicznej. Zasługuje na wysłuchanie przed pokonaniem. Zmiana implikuje rezygnację z tego, kim byliśmy, aby dać przestrzeń temu, czego jeszcze nie znamy w sobie. Ile razy słyszałeś frazy takie jak „zawsze taki byłem” lub „próbowałem już wszystkiego”? Te stwierdzenia ujawniają, jak bardzo przeszłość może być komfortowa, nawet gdy ogranicza nasz wzrost. Freud zauważył, że opór nie jest tylko kwestią słabej woli. Jest głęboką obroną naszej psychiki, sposobem na ochronę naszej integralności w obliczu chaosu zmiany. Podsumowując to, co zobaczyliśmy do tej pory, opieramy się zmianie, ponieważ reprezentuje ona zagrożenie dla naszej tożsamości i ciągłości psychicznej, nie dlatego, że jesteśmy słabi lub leniwi. W głębi duszy opieramy się, ponieważ zmiana implikuje, w pewnym sensie, śmierć dla tego, kim byliśmy. I jak każdy proces śmierci i odrodzenia, Jest strach, jest żałoba, jest niepewność. Rozpoznanie oporu nie jest powodem do winy. Przeciwnie, jest to pierwszy krok do przekształcenia tego, co wcześniej było więzieniem, w szansę na wolność. Oto sekret, który niewielu rozumie. Każdy opór zawiera prośbę o troskę, starożytną mądrość, która musi być szanowana przed transformacją. Opór nie jest wrogiem, ale zaproszeniem do samopoznania. Pokazuje miejsca, gdzie najbardziej potrzebujemy troski i uwagi. W ostatnich dekadach psycholodzy zaczęli postrzegać opór nie tylko jako przeszkodę, ale jako prawdziwy mechanizm samoochrony. Tak jak nasze ciało fizyczne opiera się gwałtownym zmianom temperatury, nasza psychika również niechętnie porzuca wzorce, które zapewniły nasze emocjonalne przetrwanie. Pomyśl o tym. Za każdym razem, gdy oceniasz swój opór jako słabość, unieważniasz mądrość części siebie, która kiedyś zapewniła twoje przetrwanie. Czas zmienić tę wewnętrzną rozmowę. Michael Mahoney trafił w sedno. Jesteśmy fundamentalnie istotami konserwatywnymi. Spójność i ciągłość są zintegrowane w naszym systemie podtrzymywania życia. Poszukiwanie stabilności i przewidywalności nie jest kaprysem ego, jest fundamentalną potrzebą. Wyobraź sobie chaos budzenia się każdego dnia bez przewodniej nici. To właśnie to poczucie ciągłości daje nam bezpieczeństwo, aby istnieć. Wielki paradoks osobistej transformacji. Aby naprawdę się zmienić, najpierw musimy całkowicie zaakceptować to, kim jesteśmy. Opór i wszystko. Zanim zechcesz wyrwać stary korzeń, musisz zrozumieć, dlaczego się tam zagłębił. Opór jest barierą ochronną, ścianą zbudowaną wokół starych ran. Jednak samoochrona staje się problemem tylko wtedy, gdy w imię troski kończymy uniemożliwiając nasz własny wzrost. Czy zauważyłeś, jak czasami łatwiej jest znosić znane cierpienie, niż ryzykować w niepewnym szczęściu? To jest pułapka oporu. Wyzwanie polega na rozpoznaniu, kiedy ten mechanizm, który kiedyś był ochronny, teraz stał się ograniczający. To właśnie tutaj zaczyna się prawdziwa praca samopoznania. Dostrzec moment, aby uhonorować przeszłość bez więzienia się w niej. Teraz, gdy rozumiemy opór jako ochronę, zbadajmy, jak możemy przekształcić go w sojusznika zmiany, zamiast w przeszkodę. Zmiana nie polega na zaprzeczeniu temu, kim byliśmy, ale na przyjęciu wszystkich wersji nas samych i, wychodząc od tego uznania, otwarciu przestrzeni dla nowego. Jesteśmy, z natury, istotami zmiany. Prawdziwa zmiana nie następuje magicznie. Wymaga czasu, wysiłku, wytrwałości i uczciwego spojrzenia na nasze własne bóle. Oto prawda, o której niewielu dyskutuje. Prawdziwa transformacja nie jest linią prostą, ale spiralą.
Wrócisz do tych samych punktów, ale zawsze na różnych poziomach świadomości. Sam czas rzadko czyni cuda. Uzdrowienie następuje, gdy używamy czasu do kultywowania nowych nawyków, stawiania czoła trudnym emocjom i pozwalania sobie na wyjście z automatycznego pilota. Prawdziwa zmiana to proces, nie wydarzenie. Próbując się zmienić, napotykamy intensywne uczucia. Strach, smutek, niepokój. Te emocje nie są oznakami porażki, ale nieuniknionymi towarzyszami procesu transformacji. Są jak ból mięśni po ćwiczeniu. Kluczowa rzecz do zapamiętania to: nie jesteśmy więźniami naszej przeszłości. Neuroplastyczność pokazuje nam, że możemy przekonfigurować stare wzorce, ale musimy szanować rytm tego procesu. Nie jesteśmy więźniami naszej przeszłości. Możemy zmienić nasze wzorce, ale musimy być gotowi stawić czoła ciężkiej pracy tej rekonstrukcji. Często oznacza to akceptację, że próbując czegoś nowego, będziemy potykać się, wahać, może nawet chcieć się poddać. To jak uczenie się jazdy na rowerze od nowa, tylko że teraz równowaga jest między przeszłością a przyszłością. Nie ma gwarancji natychmiastowego sukcesu. Jednak każdy mały krok jest już zwycięstwem. Zauważ to. Za każdym razem, gdy wytrwasz pomimo oporu, przepisujesz swoją neuronalną historię, tworząc nowe ścieżki tam, gdzie wcześniej był tylko znajomy. Zmiana nie oznacza wyeliminowania wszystkich błędów, ani stania się idealizowaną wersją siebie. Oznacza akceptację, że transformacja jest częścią życia i że każdy wysiłek jest już oznaką odwagi i miłości własnej. Zastanówmy się razem, jakie narzędzia już posiadasz do nawigacji w niepewności? Jakie zdolności pomogły ci pokonać wyzwania w przeszłości? Filozof Fitzjames Stephen napisał, że we wszystkich ważnych transakcjach życia musimy wykonać skok w ciemność. Prawdziwe życie nie przynosi instrukcji, tylko możliwości i ryzyka. Czasami wolimy stać w miejscu, niż ryzykować nieznane, nawet wiedząc, że stagnacja również boli. Jeśli stoimy w miejscu, zamarzamy. Jeśli wybierzemy złą drogę, możemy się zranić, ale nie robienie niczego również ma swoją cenę. Najbardziej fascynujące jest to, że kiedy obejmujemy niepewność, odkrywamy wewnętrzne zasoby, o których nawet nie wiedzieliśmy, że mamy. To w nieznanym znajdujemy naszą prawdziwą siłę. Odwaga tutaj nie jest brakiem strachu, jest decyzją działania pomimo niego. Jest to impuls kogoś, kto rozpoznaje, że życie nie czeka na pewności i że każdy wybór jest również afirmacją wolności i autentyczności. Prawdziwa transformacja nie polega na eliminowaniu tego, kim jesteśmy, ale na rozszerzaniu tego, kim możemy być. To uhonorowanie przeszłości podczas tworzenia przestrzeni na przyszłość. Bądź silny i bardzo odważny. Rób co najlepsze, spodziewaj się najlepszego i akceptuj to, co przychodzi. Jeśli śmierć kończy wszystko, nie moglibyśmy stawić jej czoła w lepszy sposób.
Ostatecznie życie nie polega na unikaniu ryzyka, ale na znalezieniu sensu, nawet gdy wszystko jest niepewne. Chodzi o wybieranie każdego dnia, działanie z odwagą, otwieranie przestrzeni na nowe. Oto co odkryliśmy. Opór nie jest twoim wrogiem, ale istotną częścią tego, kim jesteś. Sekret nie polega na pokonaniu go, ale na tańczeniu z nim, słuchając jego mądrości, jednocześnie tworząc nowe ścieżki. Żyć to nie tylko istnieć, to odważny ruch autotransformacji, zobowiązanie wobec tajemnicy i odpowiedzialności za tworzenie sensu nawet w obliczu niepewności. Prawdziwe dojrzewanie następuje, gdy przestajemy walczyć z naszą własną złożonością i zaczynamy słuchać jej z szacunkiem, odwagą i ciekawością. Zmiana nie jest łatwa i nikt nie powinien romantyzować tego procesu. Jest ból, są wątpliwości, są nieuniknione straty, ale życie wzbogaca się właśnie wtedy, gdy akceptujemy odpowiedzialność bycia protagonistami naszej własnej narracji. Być może największym gestem dojrzałości jest objęcie nietrwałości, przeprawy, skoku w ciemność. A co, jeśli ostatecznie misją bycia człowiekiem nie jest znalezienie definitywnych odpowiedzi, ale nauczenie się zadawania coraz prawdziwszych pytań o siebie i o świat? Ważne jest, aby nie paraliżować się w obliczu niepewności, ale tańczyć z nią, nawet gdy podłoże wydaje się niestabilne. A ty, co jeszcze trzyma cię przy starym i co wzywa cię do nowego? Gdyby dzisiaj był dzień skoku, jaki byłby pierwszy krok w kierunku życia, którego naprawdę pragniesz? Podziel się swoją refleksją w komentarzach. Kto wie, dzieląc się swoją podróżą, możesz zainspirować innych do wykonania również ich własnego skoku.